Witam na podsumowaniu testów mieszanki groszku z peletem. Czy są korzyści, czy też nie ma, czy to w ogóle ma sens. Ale na wstępie zachęcam Was do subskrypcji kanału, czerwony przycisk pod filmem, pamiętajcie, warto subskrybować. Dużo poradników, dużo filmów. Zajrzyjcie na stronę kamil miernik kropka p l. Płomień dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć do kupienia. Myślę, że niedługo też ciekawe zmiany u mnie w firmie, ale to obserwujcie. A dziś zajmijmy się tak naprawdę naszą mieszanką. Tak jak wspomniałem, mieszanka groszku z peletem testowana przez dokładnie dwa tygodnie. Dzisiaj mamy sobotę półwieczór. Ja to zasypywałem w niedzielę dwa tygodnie temu z rana, jak film widzieliście, tak? Więc podsumujemy sobie, zobaczymy, tak jak powiedziałem, czy to ma sens, ale zajrzyjmy do kotła, jak wygląda. Przepalony przez te dwa tygodnie jest trzysta kilogramów, dokładnie dało nam to wynik na średnim poziomie dwadzieścia jeden kilo na dobę. Czy to dużo, czy to mało? Hmm, powiem tak, więcej na pewno niż w stosunku do groszku, ale przy tym w dalszej części programu idziemy do kotła, zajrzyjmy, jak wygląda wymiennik, ile jest popiołu. E, groszek użyty nie był w końcu mój, stwierdziłem, że e, no nie byłoby to adekwatne z popiół u mnie na poziomie trzech procent, mówię, troszkę bez sensu użyłem e, groszek, który ma w granicach pięciu do sześciu procent popiołu. E, zmieszałem go w proporcji jeden do jednego. No i w przypadku tego peletu, co tu widzicie, e, z Biomasa Partner Group, on to jest bardzo dobry popiół na poziomie zero przecinek dwa do zero przecinek trzy procent, tak więc jest to naprawdę bardzo wysoka półka. Zajrzyjmy do kotła, zajrzyjmy, ile tego popiołu jest po tych, tak jak mówię, dwóch tygodniach testów. Zajrzyjmy do kotła, jak to wygląda w kotle, tak jak powiedziałem, po trzystu kilogramach. Ogólnie stosunkowo jest dość czysto, coś tutaj się widzę czarnego osadziło. E, musiał troszeczkę dostać za dużo paliwa, ale tak mniej więcej to wygląda. Zresztą, w, jak widzicie, dość siwo. Zerknijmy sobie niżej. E, tak jak mówię, trzysta kilo, pyłek siwy. W miarę, w miarę to sensownie wygląda. Dobra, zajrzyjmy ogólnie teraz na dół, ile jest tego popiołu, tak jak powiedziałem, po trzystu kilogramach. Eee, czy to, zobaczcie, jaki jest w ogóle popiół. Popiół jest bardzo sypki. To na pewno też, e, jeśli ktoś ma problemy właśnie z węglem, to powinno to zdecydowanie pomóc. Jakiś drobny spiek się trafił. O, ale wszystko jest dość... Zobaczcie. E, żeby... O. Ogólnie dość sypki, fajny. Jakieś drobne spieki się trafiają. Ogólnie węgiel, który był użyty, no jest taki średniej półki, bym powiedział. Ale wydaje mi się, że... O, zobaczcie.
Popiół, nie jest go tak strasznie dużo, no trzysta kilogramów, z węgla wiadomo byłoby zdecydowanie, zdecydowanie więcej. Jest tu, powinno być tu w granicach trzech, około dwa i pół do trzech procent popiołu. Po przeliczeniu wiadomo popiołu, jaki daje nam pelet, jaki daje nam groszek. To co, tak to mniej więcej wygląda. Przejdźmy do tego podsumowania. Powiedzmy sobie rzeczywiście, czy też warto, czy nie coś takiego robić. Podsumujmy sobie nasz test właśnie mieszanki groszku z peletem. Na wstępie też powiem, bo wiele osób poprzednim, pod poprzednim filmem komentowało, że nie mam strażaka, czy coś tam, czy coś tam. Jeśli jest wszystko w kotle prawidłowo, mamy wszystkie uszczelki domknięte, nie dostaje nam się lewe powietrze do kotła ani przez drzwiczki, ani przez zasobnik, przez żadne uszczelki, ogień nie powinien się w żaden sposób cofnąć. Oczywiście e, gwarancji na to nie daję i każdy jakby to robi na własną odpowiedzialność, lecz e, tak jak mówię, w moim przypadku się nic nie wydarzyło, nawet nie zanotowałem przegrzania podajnika, cokolwiek, tak więc w tym e, tutaj problemów ja akurat nie miałem. E, w niektórych palnikach rzeczywiście no może ten problem występować, e, tak więc tego nie kwestionuję. Mm, dobra. Teraz powiedzmy sobie kilka plusów, kilka minusów, jak to wygląda. Jeśli patrzymy, zacznę może od minusów. Na pewno pracochłonne, musimy to jednak mieszać, wsypywać. Bardziej bym powiedział, chyba upierdliwe jest to jednak mieszanie właśnie takiego groszku z peletem. Zależy jeszcze wiadomo jak, bo tutaj wiele osób mówi, że można sypać po worku. Tak, jak najbardziej nie kwestionuję, ja to chciałem zrobić bardziej dokładnie i dlatego też zrobiłem, żeby to mieszać po prostu. Dzbanuszek jednego, dzbanuszek drugiego i tak to wygląda. Czy to nam się opłaca? Wszystko zależy tak naprawdę, po ile kupimy pelet. Wzrosło nam spalanie w granicach dziesięć do dwunastu procent, dziesięć do piętnastu, przepraszam, procent wzrosło spalanie do tego, co bym miał mniej więcej, bo to jest, mówię, oszacowanie też nie do końca jakby musiałbym zrobić dokładnie w tych samych warunkach, co jest bardzo trudne, bo warunki znaleźć takie same byłoby trudno, ale mniej więcej dziesięć do piętnastu procent wzrosło nam spalanie, tak więc czy to się opłaca? Powiedziałbym, że raczej nie. Jeśli chodzi o... Na pewno za plus możemy to, jeśli mamy problem z węglem, ze spiekającym węglem, z węglem koksującym, taka mieszanka, dodanie peletu załatwi nam sprawę. Świetna sprawa, bez dwóch zdań, problemów nie będziemy mieli. Jeśli mamy problem z sadzą, też tego problemu nie będzie przy takiej mieszance, nie powinno być. Jeśli, mówię, mamy problemy ze spiekami takimi czy innymi, czy wymiennik za szybko się e, za, zawala, że tak nazwę, to oczywiście to nam rozwiąże sprawę. E, no i tak więc mniej więcej takie są tego aspekty. Da się to spalać, ale czy, czy po co? Może tak. E, po co, po co to jakby robić? E, ja ogólnie tutaj w moim przypadku Tak więc ja ogólnie sensu nie widzę, mówię, mieszania czegoś takiego, chyba że mamy któryś z tych problemów, które wymieniłem, bo chyba że mamy kolejny jakiś tam problem związany na przykład z bardzo dużą ilością popiołu i nie chcecie jakby co dzień wysypywać, rzeczywiście to wam obniży prawie, bym powiedział, o połowę popiół, połowę tego, co ma wasz groszek. Mamy dziesięć procent, obniży wam do pięciu procent, mamy trzy, obniży do półtora, do jeden przecinek sześć procent e, popiołu, tak więc to na pewno załatwi sprawę. Częstotliwość chodzenia do kotła, e, jeśli bierzemy pod uwagę, mówię, popiół, czystość wymiennika, y, drastycznie tutaj zmienimy, czyli dużo rzadziej będziemy zaglądać, no ale co za tym idzie, na pewno spalanie będzie wyższe, w granicach dziesięć do piętnastu procent, to też e, zależy oczywiście od warunków. E, myślę, że na tyle. Jeśli ktoś ma ochotę mieszać, jak najbardziej, nie mówię nie. Będę chciał zrobić testy, żeby zrobić trociny, mieszać z węglem, mieszać jakąś zrębkę, mieszać z ekogroszkiem, miał mieszać z na przykład, bo, bo wiele osób, co prawda miałem nie wolno palić, to tak na marginesie, no ale będę chciał też zrobić, jeśli zrębkę z miałem i takie różne eksperymenty, testy, które wam też pomogą w jakiś sposób, jeśli macie tą zrębkę, macie jej sporo, żeby po prostu ją spalić i odzyskać na pewno część tej energii, którą byście wyrzucili albo skompostowali, zależy. Tak więc yy, myślę, że na dziś tyle. Kolejny film, test, nie test, przepraszam. Czy można w kotle palić, w kotle na ekogroszek palić peletem? Tak więc kolejny filmik z udziałem właśnie tego peletu, mam go troszkę kupionego, e, dlatego mówię, na lokalnym tutaj składzie w Suchedniowie jest e, nowy punkt otwarty, tak więc zapraszam, takie centrum grzewcze Suchedniów, e, gdzie można właśnie kupić też groszki. To tak na marginesie, bo akurat ja tam kupowałem, tak więc myślę, że na dziś tyle. Oczywiście zasubskrybujcie kanał, zajrzyjcie na moją stronę kamil miernik kropka p l, nie zapomnijcie o kciuku w górę. Trzymajcie się, cześć!